Cześć, witam na moim kanale. Ja mam na imię Łukasz, a Ty jesteś na kanale, w którym dzielę się swoimi doświadczeniami z budowy i z wykańczania w domu. W tym materiale pogadamy trochę o cenach. Jako że mam już wyceny na materiały budowlane, na ogrodzenie, wstępnie na taras i na kostkę, chciałbym Wam przedstawić, jak to wygląda w tym momencie. W jednym z materiałów niedawno o kosztach budowy mojego domu podałem, ile szacunkowo będzie kosztowało mnie skończenie tego wszystkiego. I wtedy powiedziałem, że wyjdzie mnie to około 100 tysięcy złotych. W tym momencie wiem, że już się pomyliłem. To było niecałe 2 tygodnie temu, a już nie mam szans się zmieścić w 100 tysiącach. Dlatego, że wyceny już pokazuję. Zacznę od ogrodzenia. U mnie będzie to 27 metrów odtąd dotąd. Ogrodzenie słupkowe. Było to firmy Jońca. Nie pamiętam jaki wzór, silver prawdopodobnie. Pokażę Wam to na rysunku. 11 tysięcy same bloczki, tak jak stoją u sąsiada. Same bloczki do wymurowania. Beton prawdopodobnie wyjdzie około 3,5-4 tysiące, tak jak tutaj u mnie z tyłu domu na taras. Coś koło tego, może troszeczkę mniej, bo tutaj jest tak jakby mniej kopania, mi się wydaje. Stal mam, także stali nie liczę, jaka to będzie cena. Może obrócę kamerkę. Tak jak mówiłem, stal mam, została mi z początku budowy, więc tego nie liczę. Robociznę. Nie będę tego robił sam. Mam pana, który mi to będzie robił. Znalazłem pan, który będzie mi też robił kostkę. Chce ode mnie 200 zł bodajże za metr ogrodzenia. Z tym, że wiadomo, wykopanie fundamentów, szalonek, wylanie tego wszystkiego, wymurowanie, a przęsła i brama to już osobna sprawa. No ale tak, to jeszcze pół biedy, bo to nie kosztuje tak wiele, bo to wyszłoby mnie 5,5 tysiąca robocizna, te bloczki 11, beton z 3, ale przęsła ogrodzeniowe mam wycenione na, a takie aluminiowe zapytaliśmy, na 27 tysięcy złotych. Aż mnie z butów wyrwało, jak usłyszałem tą cenę. Moja żona nawet się zapytała, czy ta pani się na pewno nie pomyliła. No ale taka wycena, taką dostaliśmy. Z tym, że 2000 w tym był montaż, więc około 25 tysięcy przęsła aluminiowe. Było tam około 15,7 metra bieżącego przęseł. Brama ogrodzeniowa 6,5 tysiąca. I to oczywiście cena bez silnika otwierającego bramę. Ten kosztuje około 2,5 tysiąca. Więc jak ja podliczyłem sobie, że ogrodzenie same, to co byśmy chcieli, wyszłoby nas 50 tysięcy prawie złotych, 49 z hakiem. <laughs> Więc gdybym poszedł w to ogrodzenie aluminiowe, takie co mi proponowali, to już jestem pewny, że w 100 tysiącach się nie zmieścimy, żeby to zamknąć.
Idę dalej. Teraz już mam, tak jak mówiłem, zacząłem. Robię go sam. Wylewka kosztowała mnie 4100 zł, deski 500 zł, bloczki zapłaciłem 2300 zł z transportem. Transport 600 z Olsztyna. Trochę nienormalne, bo to jest niecałe 5 km, 6 km, ale auto z HDS-em tyle mi zaśpiewali. 2300 zł. Do tego dojdzie piach, żeby tutaj wsypać, do tego dojdzie wylewka na wierzch. Jeżeli się zdecydujemy na kompozyt, który tak ogólnie wycena kompozytu 17 tysięcy złotych, deski kompozytowej 47 metrów na ten oto taras. Więc jak widzicie, ceny są naprawdę kosmiczne, kosmiczne jednym słowem. A gdzie tu mowa w ogóle o zadaszeniu tego? Belki z drewna C24, które patrzyłem, żeby Was nie skłamać, 1600 zł, 4 belki takie pionowe, które bym potrzebował. I jedna belka poprzeczna, która by szła, tylko że byłaby dość długa, 7,5 metra, 1600 zł, dlatego że musiałbym kupić ją 12-metrową, nie mógłbym kupić jej 7,5 metra. Czyli same drewno około też 5000 zł z kozłami, które będą podtrzymywać daszek. No i sam daszek pewnie ze 3-4 tysiące, bo to będzie poliwęglan. Więc no można powiedzieć tak, że robię z takich materiałów dobrych, że mógłbym z czegoś tańszego, no ale ja nie chcę tak robić, bo wiem, jak później jest, że kupi się coś taniej, a później trzeba to poprawiać, albo nie daj Boże jeszcze raz to kupywać. Ja tak nie robię, dlatego wolę kupić te drewno C24, przepraszam, i zrobić to raz, a konkretnie. Więc jak widzicie, 50 tysięcy ogrodzenie frontowe, tutaj 40 tysięcy myślę, że się zmieszczę. No a teraz jeszcze kostka, bo to już nie było takie drogie, przynajmniej tak mi się wydaje wstępnie. Pan za robociznę chce z materiałem, oczywiście bez kostki, tylko materiał, mówię, beton i beton na podsypkę, żwir, piasek i takie tam, 120 zł za metr. A kostka, my szukaliśmy coś, wybieraliśmy w coś, Lenta ona się chyba nazywała. Zaraz pokażę może nazwę, <clears throat> napiszę, jak to wygląda. 56 zł za metr, więc nie tak strasznie. U nas, jak liczyłem, to wyszłoby 120 metrów, czyli 14 tysięcy robocizna by wyszła i kostka wyszłaby około 8-9 tysięcy. Tak myślę, z obrzeżami i z tym wszystkim. Więc kostka byłaby z tego wszystkiego najtańsza, zmieściłbym się około 25 tysiącach. W każdym bądź razie 100 tysięcy już nie wystarczy. Nie ma takiej możliwości nawet, no chyba żebym zrezygnował, zrobił może taras z kostki zwykłej, to jeszcze jest do przemyślenia. Zobaczymy, na co się ostatecznie zdecydujemy.
Więc jakie są moje przemyślenia odnośnie bieżącej sytuacji i co my planujemy zrobić w tej sytuacji? My będziemy trzymać się naszej strategii i kontynuujemy budowę. Mamy zamiar skończyć wszystko w tym roku. Mówię o tarasie, o kostce, o ogrodzeniu. Ogrodzenie zewnętrzne, o którym też nie wspomniałem w szacunkach. A także zrobić jak najwięcej ogrodu. Mam także do zrobienia piwnicę. Tutaj jeszcze będę musiał oczywiście kupić doświetla do okien piwniczych. W piwnicy brakuje nam jeszcze zrobić pralnię, a tam będzie trzeba jeszcze kupić płytki, wiadomo. Oczywiście kupimy jakieś marketówki najtańsze i tak dalej. Nie będziemy się ładować w koszta. Ale ogólnie nie mam dobrej informacji dla osób, które zamierzają się budować albo są w trakcie budowy. Niestety ceny materiałów tak drastycznie podrożały w tym roku, że jeszcze czegoś takiego nie widziałem. Już jak my zaczynaliśmy budowę w 2016 roku, słychać było od ludzi: teraz takie ceny, nie budujcie się, bo drogo jest. Nie, wtedy było jeszcze tanio, teraz to jest naprawdę drogo. Nawet w okolicy tutaj widać, jest zaczętych wiele budów, ale to jest stan surowo otwarty. I jak wspomniałem w moim materiale na temat kosztów budowy, że wszystkie wyceny w kalkulatorach budowlanych się nie zgadzają. Ktoś mi tylko wspomniał, że on wybudował stan surowo otwarty czy stan surowy zamknięty i to jemu się zgadzało. Prawda, mi też się zgadzało stan surowo otwarty, stan surowo zamknięty. Rozbieżności dopiero zaczęły się po tym etapie. Dlaczego tak jest? Nie wiem, nie śledziłem tego tematu. Wiem, że u mnie w projekcie na przykład był kocioł na paliwo stałe, ja mam kocioł gazowy. Być może ktoś ma kocioł gazowy, który na przykład instalacja kosztuje 20 tysięcy złotych, a ktoś będzie chciał sobie wstawić pompę ciepła. Być może ktoś będzie miał zaplanowane mniejszą grubość ocieplenia. Być może ktoś będzie miał zaplanowane coś innego i te koszta zaczynają się pomału rozjeżdżać. Na tym etapie tak naprawdę zaczynamy przystosowywać dom pod siebie, czyli chcemy mieć rekuperację, chcemy mieć jakieś ogrzewanie, które dla nas będzie odpowiednie, chcemy mieć w jakiś sposób wykończone łazienki ładne. Dodamy kilka gniazdek, dodamy kilka włączników i summa summarum wszystko się zbiera do kupy i wtedy właśnie zaczynają się rozjeżdżać ceny materiałów budowlanych. I tak jak wspomniałem, pojawiło się też kilka komentarzy, że ktoś wybudował stan surowo otwarty i jemu się kalkulacje wszystkie zgadzają, czy stan surowy zamknięty. Ale weź pod uwagę, że to dopiero początek i moim zdaniem 500 tysięcy na domek już w tym roku na pewno nie wystarczy, dlatego że ceny materiałów budowlanych są naprawdę kosmiczne. 4,70 zł za jeden bloczek.
280 zł za metr betonu. Stal trzykrotnie więcej od tego, co ja płaciłem. Albo czterokrotnie. OSB no troszeczkę taniało, chociaż tego OSB tak wiele nie idzie. No ale stropian jest dwa razy droższy niż ja kupowałem w 2018 roku. A to minęły 4 lata, a za metr, za paczkę stropianu teraz zapłacicie dwa razy więcej niż ja jeszcze płaciłem. Nawet jeżeli włożycie w to sami bardzo dużo pracy, myślę, że pół miliona nie wystarczy. Już teraz można zauważyć, że budowlanka troszeczkę przysiadła. Nawet jeżeli szukam wykonawców, podam na moim przykładzie, to już można słychać, że niektórzy naprawdę schodzą troszeczkę z cen. Już tak nie rzucają cenami, jak w zeszłym roku było. W tym roku już nawet telefonicznie można było powiedzieć, że gdy powiedziałem, że na przykład o, drogo u pana, no to zawsze usłyszałem, nie, spokojnie, dogadamy się o cenę i tak dalej, więc myślę, że panowie już zaczynają troszeczkę schodzić z cen, to dobrze. Ale nie wiem, jak będzie z materiałami budowlanymi, dlatego że to nie tylko popyt wpływa na ich cenę. Mamy wojnę w Ukrainie, mamy embarga na ropę, na gaz, mamy embarga na jakieś produkty z Białorusi, jakiś beton, cement czy coś takiego. Zerwane łańcuchy dostaw, więc to wszystko wpływa na ceny materiałów budowlanych. Więc o ile jestem zdania, że ceny robocizny mogą troszeczkę spaść, to co do cen materiałów budowlanych nie jestem aż tak bardzo przekonany. A jeżeli spadną, jeżeli ceny materiałów spadną, to na pewno nie o 50%, więc ja kontynuuję moją strategię, buduję się w tym roku, mam zamiar skończyć wszystko tak jak powiedziałem. Tym bardziej, że nikt nie wie, jak będzie w przyszłości. Gdyby wiedział, to każdy byłby milionerem. Więc jeżeli chodzi jeszcze o ceny materiałów budowlanych w tym roku, co powiem? Nagrałem film o balustradach, gdzie wspomniałem, że w zeszłym roku kupowałem balustrady balkonowe po 550 zł za metr bieżący. Prosty wzór, stal kwasoodporna. To może nie jest najtańsze rozwiązanie, ale to było 550 zł za metr, a panowie w komentarzu, którzy się tym zajmują, napisali mi, że już u nich w firmie 750 zł za metr, takie balustrady, a nawet pan z Warszawy napisał, że 1000 zł za metr balustrady. Czyli same balustrady u mnie kosztowałyby 20 tysięcy, gdybym wziął z tamtej firmy. Nie wiem, do czego to wszystko zmierza. Być może coraz mniej ludzi będzie stać na budowę domu. Być może większość będzie wybierała mieszkania w mieście. Chociaż i mieszkanie w mieście jest teraz bardzo drogie. Patrzyłem na terenie Olsztyna. Mieszkanie w stanie deweloperskim od dewelopera na nowym osiedlu. Około 500 tysięcy złotych, 70 metrów takie mieszkanie. Zdolność kredytową, jeżeli ktoś ma na 500 tysięcy złotych, to sobie takie mieszkanie kupi. No ale wykończenie takiego mieszkania to dodatkowy koszt, przynajmniej 100 tysięcy albo i lepiej.
Więc no budowlanka na pewno siądzie. Ale żeby nie być takim pesymistycznym, trzymam kciuki za każdego, kto się buduje, kto się zamierza budować, dacie radę. Ja w tym momencie pracuję nad tarasem. Jeżeli interesuje Cię temat budowlanki, możesz mnie śledzić, klikając czerwony guzik subskrybuj, daj łapkę w górę, napisz jakiśkolwiek komentarz, by YouTube lepiej pozycjonował to nagranie. To wszystko na dzisiaj. Cześć!